Ogóreczka małosolnego.
To jeszcze zapraszamy kilku.
Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch.
Się na całym świecie około 10 tysięcy rekordów Guinnessa. Najwięcej jest zbitych rekordów w Chinach, w Indiach, Tajlandii, w tych rejonach świata.
A jak będzie wyglądał nasz tutaj w Walichnowach? Na czym będzie to polegało?
Bardzo ważną jest ZIP. Wiesz, ZIP? Znajomość i plecy, prawda? Mam nadzieję, że Marek wysupła jeszcze parę złotych i polecimy do Londynu na rozmowy. No po prostu polskie jest piękne, kupuj polskie, to jest moje hasło.
Agnieszka, Agnieszka, brawa dla Agnieszki!
Roman, Andrzej, Adam, Jurek, Bartek,
Dwa.
Darek nazwiska spisać zawodników.
Aleksander, Sergiej, Ruslan, Aleksander. No, bo będzie nam to potrzebne na klepsydry, gdybyście padli. Czego oczywiście...
No brakuje.
Musimy jeszcze dobrać osoby. Moi kochani, na pewno znajdą się chętni, którzy pomogą nam w biciu rekordu. Jeszcze potrzeba kilka osób. Mamy tutaj stoliki. Jest pani, chyba idzie, tak? Nie? Przechodzi tylko. A już mi serce zadrżało mocniej.
No dziewczyny, bardzo obok mnie. Jury, proszę bardzo.
Jeszcze potrzebujemy kilka osób. Jeszcze do goloneczki.
Proszę, pan pułkownik Czekierda. Bardzo serdecznie witamy.
Tymi golonkami.
Proszę państwa, po raz 20. Za chwilę ubiorę tą czapkę.
Redaktorze, jeszcze tutaj czekamy na 4 talerze na golonki i tam z drugiej strony także.
Ubieram ją nie dłużej jak na minutę, ponieważ wyglądam jak dynia w czapce.
6, 5, 4, 3, 2, 1 i wystartowali!
Smacznego!
Rozpoczęła się próba bicia rekordu w jedzeniu golonki.
Smacznego!
Nie no, tu tempo musiało być troszeczkę większe, panowie.
Redaktorze, czy tempo jest odpowiednie, czy powinni przyspieszyć?
Niech jedzą rozsądnie, ze smakiem.
Ale nie.
Golonka walichnowska wymaga dopieszczenia przez podniebienie. Nie śpieszymy się, jemy powolutku, spokojnie, ze smakiem.
Ale widzę, że niektórym bardzo już tutaj przypadło do gustu. Już za chwileczkę zaczną drugą napoczynać. Co niektórzy drugą golonkę zaczną napoczynać, a co niektórzy trzecią popitkę.
Kara z tym piwem, trzeba było im dać wodę.
Kolego Sasak, zrób zdjęcia, jak piją piwo.
Moi drodzy, przypominam, że nad bezpieczeństwem wszystkich tych, którzy biorą udział w biciu rekordu Guinnessa, czuwa zarówno tutaj opieka medyczna, jak i jest ksiądz. Gdyby komuś potrzebne było namaszczenie coś.
Dobrze, to przejdź tam, Tadeusz. Proszę Państwa, a pieczenie schabika trwa. Zaraz dołączy.